Znajdujemy się w Liceum Sióstr Pijarek w Rzeszowie. To tutaj uczniowie przeżywali święto szkoły związane z uroczystością świętej Matki Pauli Montal. Jest ono obchodzone dwudziestego szóstego lutego. Ten dzień jest również zakończeniem obchodzenia roku powołaniowego.
Rok powołaniowy Sióstr Pijarek trwał od dwudziestego szóstego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku do dzisiejszego święta, kiedy wspominamy świętą Paulę Montal. Działo się dużo i małych rzeczy, i dużych. Warto tutaj wspomnieć o takim ważnym wydarzeniu, które odbywało się w Liceum Sióstr Pijarek, który wyszedł z inicjatywy młodzieży, kiedy usłyszeli o tym roku powołaniowym. Był koncert, a tak naprawdę był to wieczór z muzyką, podczas którego nasi uczniowie przygotowali kilka piosenek pod batutą zaprzyjaźnionej Gabrieli Wąsacz, którą bardzo serdecznie pozdrawiam. Przygotowali koncert, wieczór, na którym dzielili się swoimi talentami, ale też byli zaproszeni goście, P R i P R-ka, którzy dzielili się swoim świadectwem. To było takie duże wydarzenie dla naszej szkoły. Oprócz tego podczas katechez młodzi mogli słuchać o tym haśle, o tym, czym jest powołanie. Bardzo ważnym elementem tego całego roku powołaniowego była codzienna modlitwa, rozpoczynająca dzień w naszej szkole, modlitwa na, przygotowana właśnie na ten rok powołaniowy, prosząc o to, aby każdy człowiek rozeznał dobrze swoje powołanie, czyli ten plan Pana Boga dla każdego z nas. Działy się też różne inne elementy podczas naszych świąt pijarskich, świąt szkolnych, w którym przypominaliśmy sobie o tym haśle odważ się wyruszyć. Baner, który jest też za mną, on był i jest przy drzwiach naszej szkoły, który przypominał każdemu młodemu wchodzącemu do tej szkoły, ale też rodzicom i innym o tym naszym pijarskim roku powołaniowym. Działo się też takich różnych innych wydarzeń, które gromadziło wszystkich uczniów szkół sióstr Pijarek w Polsce, a nawet i na świecie.
Rok powołaniowy się kończy. To jest taki dobry czas, żeby sobie zawsze pomyśleć o swoim powołaniu i dokonać pewnego, pewnej analizy. Ci, którzy są przed wyborem, analizy kierunku, a ci, którzy wybrali jakości wykona- nie wykonywania, ale przeżywania swojego powołania. I piękne jest to, że Pan Bóg nam daje różnorodność. Powołanie nie jest zasadzką, jest możliwością, jest drogą do szczęścia, pewną, pewnym zrealizowaniem człowieczeństwa w kluczu świętości. I jestem przekonany, że właśnie każdy z nas, kiedy wybiera swoją drogę, taką jedną, jedyną, niezależnie czy jest to droga życia małżeńskiego, droga życia zakonnego, czy droga życia kapłańskiego, każdy, mam nadzieję, uczciwy chrześcijanin ma jeden cel, to znaczy, żeby przeżyć tak życie, aby ono było najbardziej skoncentrowane na Chrystusie i jak najwięcej dawało miłości bliskim.
Dla mnie osobiście to rzeczywiście Rozeznanie tego, co by się chciało w życiu osiągnąć, robić, kim być i wierne trwanie w tym rozeznaniu. Konsekwentne trwanie w tym, prawdę mówiąc, nawet nie zastanawianie się potem, czy się już dobrze wybrało, czy źle, bo jak się wybrało, to trzeba uczciwie iść za tym.
Szczerze mówiąc, nigdy się nad tym nie zastanawiałem, czym jest powołanie. Wydawało mi się, że to, co robię, staram się robić uczciwie, być wiernym temu, co w sobie postanowiłem, konsekwentnie w tym trwać. Także powołanie było dla mnie takim jak gdyby oczywistym sposobem działania i postępowania w życiu, że wszystko to, co robię, robię zgodnie z tym, co postanowiłem, co chciałbym osiągnąć i być konsekwentnie w tym cały czas temu wierny.